Znaczy, część druga tego nagrania, bo ktoś, nie będę wymieniać kto, popsuł mi plany. O, dobrze. Na czym ja tu... A, miałem okazję obejrzeć mecz. Nie wiem jaki. Zobaczyłem tylko fragment, taki parusekundowy fragment, jak grają. I można powiedzieć tyle, że szczerze? Nie wiem. Powiem tak. 0 na 10, nuda, hała, smród i malaria. Jeszcze tego, jeszcze trzeba jeden mały szczegół dodać. Zostaw lajka, nie bądź jak fajka. Tyn, tyn, tyn.
Ja to superstar, a ty małe Miki. High on life, a nie narkotyki.